Joanna Liszowska wciąż intensywnie pracuje na planie Przyjaciółek, których kolejny, dwadzieścia cztery już sezon, fani będą mogli oglądać na antenie Polsatu. W przerwie od zdjęć i innych obowiązków zawodowych wybrała się ostatnio na rajski urlop. Obecnie jednak znów przebywa w Warszawie. Wprawdzie błogi relaks na plaży to już przeszłość, jednak, jak się okazuje, w stolicy też można ciekawie spędzić czas. Aktorka, jak dziesiątki tysięcy innych osób, w tym także gwiazd, wybrała się na koncert Taylor Swift. Pierwszy odbył się pierwszego sierpnia, a Joanna Liszowska wykupiła bilety na drugi dzień. Czy tego pożałowała? Ani trochę. Sądząc po relacji, którą zamieściła na Instagramie, można było odnieść wrażenie, że jest najszczęśliwsza pod słońcem. Joanna Liszowska nie zdradziła, z kim wybrała się na koncert, ale można przypuszczać, że zabrała tam swoje córki. Niemniej, jak się okazuje, sama również świetnie potrafiła się bawić do muzyki amerykańskiej wokalistki. I to nawet tak dobrze, że sama siebie zadziwiła. Gdy Taylor Swift odśpiewywała swój wielki hit Shake It Off, Joanna Liszowska nie tylko zanuciła fragment refrenu, ale także skocznie podrygiwała. Jak sama napisała na Instastory, nigdy nie sądziłam, że ja do tej piosenki. I tu w miejsce kolejnych słów zamieściła emotikonkę kobiety tańczącej. Dodała także, że to magia stadionu. O tym, że Joanna Liszowska sama umie świetnie śpiewać i tańczyć, mogliśmy się przekonać, gdy brała udział w Tańcu z Gwiazdami, a także w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Zobacz też, była z nim przed poślubieniem milionera. Niespodziewany finał romansu Liszowskiej. Joanna Liszowska zaliczyła niespodziewany rozwód, a teraz takie wieści. Zaskoczyła słowami o związkach przyjaciółek, wybrała się na koncert Taylor Swift. Sama również świetnie potrafiła się bawić. Joanna Liszowska nie tylko zanuciła fragment refrenu, ale także skocznie podrygiwała. Nigdy nie sądziłam, że ja do tej piosenki magia stadionu. Zobacz też, była z nim przed poślubieniem milionera. Niespodziewany finał romansu Liszowskiej. Joanna Liszowska zaliczyła niespodziewany rozwód. A teraz takie wieści. Zaskoczyła słowami o związkach.